Life is a waterfall. We're one in the river and one again after the fall. Swimming through the void, we hear the word. We lose ourselves, but we find it all.
Yo, siemano wam wszystkim, tutaj Hanta. Gdzie ja jestem? Eee, tu jestem, dobra. Aha, czyli... Cóż, czyli jestem tak naprawdę na początku tego, tego, tego budynku. No tak, bo przeszedłem. Dobra, to już oglądaliśmy, ale, ale mi się to nie... A, znów grę. Pomiń. Tak. Żeby było, że nie było. O, właśnie Tivol też <laughs> widzę nagrywa Bioshocka. Eee, trzeba go gonić. Trzeba gnoja gonić z materiałem, ja mu nie popuszczę. Aha, tu są te moje rzeczy, tak? Które już e, ostatnio czytaliśmy. Dobra.
We do indeed.
Tak więc... Okej, dobra.
You
Tak, oni tutaj gadają. Aperitif. Esencja. E, tarcza sól. Dobra, będziemy lecieć mniej więcej porówno te esencje. Tutaj srebrne orły. Tak. Tarcza. Sól. No, to nie się zmieniają te butelki. Sobie zdrowie jebniemy. Tu sobie tarczę jebniemy. Okej, i...
You'll find that handy in a
A, bo tu też jest... Cholera, bo tu też jest tarcza.
Difference between life and death.
Kurczę, najpierw trzeba było... No dobra, trudno.
Surprising.
Surprising that it worked.
Surprising that it didn't kill him.
But a magnetic repulsive field come in handy.
Tu jest woksofon.
If it doesn't kill you.
Eee, co jest w tym nagraniu głosowym? Wiecie, będziemy chyba robić tak, bo oni sobie tu będą gadać, ale ja po prostu na szybko przeczytam wam, co on mówi, a, a później niech to sobie po prostu leci, bo, bo nie ma napisów do tego, więc yy, wy możecie sobie ten, yy, nie, nie przeczytacie tego, tak? A ja yy, też nie do końca zawsze mogę się na tym skupić, więc yy, idziemy. Ojciec Comstock kazał mi dziś napisać jego biografię, mnie, zapłacić za, yy, z góry zarówno sto stron. Gdy czuję srebro, budzi się we mnie żydowski instynkt. Spytałem więc, ojcze, twoja trzoda zapłaci i za tysiąc. Czemu miałbyś się tak ograniczać? A prorok spojrzał, spojrzał na mnie i rzekł, sto wystarczy, wiem bowiem jak się kończy. Aha, i możemy go tak czytać. Dobra.
one hundred pages in advance. Now, <laughs> I'm half a Jew when I smell silver, so I say, I say, Father, your flock would pay for a thousand. You know, why settle for less? And then the prophet looks to me and says, one hundred will suffice.
Tak.
No! <laughs> Damn hook must be magnetized.
Tak. Hak, którym się posługujemy, jest namagnetyzowany, dlatego tak w-, nas ciągnie za sobą i nie... Nie ten. No właśnie, nie ten. <laughs> E, są liny, ja myślałem, że taki wielki koleś, nieważne. E, jest namagnetyzow-, namagnetyzowany, dlatego możemy tak w-, tak sobie skoczyć do góry, tak? Uderzenie ze wstęgi. No i spadł. Karabin maszynowy mamy. A, z-, przerzuciłem się na pada, jak widzicie. Oczywiście kontrolki są tylko, mm, graficzne, tylko pada od Xboxa, no ale cóż mam z tym zrobić fantem. Zawsze tak jest na P C, tak? Znaczy nikt nie tworzy tych, graf-, tych graficznych, e, ikonek. E... Ups. Spróbujmy sobie opętać kogoś. I to jest troszeczkę scumbagowe, no ale cóż mam zrobić. Dobra, tam się biją. Słyszę, że jest wieżyczka jakaś. Kruk. Fuck. E, ale sterowanie na szczęście jest dokładnie takie samo jak w poprzednich częściach. Dokładnie ten sam rozstaw przycisków. Chociaż wiadomo, przerzucenie się nagle z m-, klawiatury i myszki na pada, zwłaszcza się, że się gra na kompie i jakby nasz mózg myśli, ej, to jest komputer, nie umiesz sterować, haha. Dobra. Te wszystkie monety, te wszystkie przeszukane rzeczy dostajemy w ogóle części kolejnych osiągnięć, więc jest spoko. No. Kurczę, przycina się troszeczkę. Krytyczny. Macie, łapcie to. Nice. Tu jest plama oleju akurat. Czy tutaj... Nie, tu nic nie ma. Wow. Kolejny. Ups. Cię zabiję pistoletem. A, szczerze mówiąc, wolałbym tą wieżyczkę. Gdzie ona jest?
W ogóle tu są kobiety, które są w policji, to jest ciekawe. W ogóle to, że zbijemy się tu z policją, której nie było tak naprawdę w poprzednich y, częściach. Tak. Byliśmy w upadłym, upadłym mieście, a tutaj jesteśmy w mieście działającym. To powinno sobie poradzić. O właśnie. Dobra, spoko. Ops, wieżyczkę swoją walnąłem. No i pudełka, które zostają z postaci, których ciała znikają. To jest yy, dokładnie takie samo jak w poprzedniej części. Dosyć mi się to podoba. Takie po prostu oczywiste nawiązania do uniwersum. O, tak bym je nazwał. Wcale nie jest, że coś jest starego związanego z tym. Tu sobie jebniemy. Oj, nic się nie stało. Trudno. Dobra. Tu się udało rozwalić. No. Dobra, nieźle. Nieźle, nieźle, nieźle. Tutaj beczki. Pozbieramy co jest, cokolwiek w nich jest. Zazwyczaj żarcie, ale ono się przydaje. Nie ma tutaj apteczek ani, ani hypo do... Ani do życia hypo nie ma, ani do tych soli.
Everyone stay calm and lock your doors if you can. The prophet foresaw this day would come, and he is prepared.
Mhm.
The answer is not in panic, but in prayer.
O. Hopsa.
He's gone inside!
Kto to mówił w ogóle? A. Wychodzi na to, że ktoś tam u góry jeszcze jest, albo gdzieś. Alkohol. Jezu, ile ten, ile on soli zabiera. Złapmy się tu. Da się tam wbić do góry? Nie da się wbić do góry. Luls. Ktoś tam jest, ale nie mogę nic z tym zrobić w sumie. Bo już zlazłem na dół. Dobra, w takim razie wracamy tutaj i przeszukamy, co tu się dzieje. Alkoholu ra raczej lepiej nie zbierać. Eee... Okej, tu jest piecyk, tam jest zejście jakieś na dół chyba, właśnie. Okej. Co my tu mamy? Mamy łazienkę. Żeby użyć toalety i zlewu. Ale chyba nie jest to nam potrzebne do niczego. Jest pokoik. O, otwórz skrzynię. Zamknięta skrzynia. No, niebywałe. Zadania opcjonalne dają ci możliwość pozyskania cennych zasobów. Wypatruj klucza, który mógłby otworzyć tą skrzynię. Wow, czyli mamy przeszukać, poszukać klucza tutaj. Że takie rzeczy w ogóle tu są.
No jest ten, tam jest woksofon, zaraz go otworzymy. Um, bo inaczej tak możemy graj. I teraz um, Otis pracuje...
Otis works up at the lodge part-time.
Nie, to jest raczej głupie. E, będziemy, będziemy mówić równocześnie, więc to jest kijowe. dwudziestego trzeciego marca dwa tysiące... Nie, tysiąc dziewięćset dwunasty rok. E, rezydencja Lansdowne'ów. E, Otis pracuje dorywczo w loży. Podczas jednej z ich tajnych ceremonii wykradł to pudełko, w środku na pewno jest coś ważnego. Problem w tym, że Otis jed-, jest jednak głupcem, nie wziął od pierzastych braciszków, ku-, pierzastych braciszków klucza, który otworzyłby to cholerstwo. Kij wie, o co chodzi. E, tak, to nie działa jak zwykle. Zobaczymy, czy jest tu gdzieś ten klucz.
Hey, it's all right. I'm not like the rest. I'm a progressive.
Okej. On chce, żeby go nie zabijać i nic, nic nam nie zrobi. Srebro, wow. Pieniążki! Hajs się zgadza. No nie specjalnie wygląda, żeby tutaj ten klucz gdzieś był. Chyba już nie ma nic do przeszukania. A to już przeszukaliśmy? Nie, tego się nie da nawet. Dobra. Tu. Nie ma. To idziemy. A, tu już byliśmy. Idziemy dalej. Ten klucz może być, nie musi być konkretnie, koniecznie tutaj. Eee, bo idąc, wow, przycięło się. Idąc tropem tym, że to jest BioShock, to ta gra nie, nie powinna być liniowa, tylko etapowa, tak? Mamy dane obszary, dane etapy gry, w którym mamy dany obszar i on będzie właśnie zależnie od tego będzie otwarty.
Violence is not the answer. As much as I support her cause and her people, blood must not be shed.
What do you expect these poor Negroes to do? How they treat them. It was bound to happen.
Violence is not a foregone conclusion.
Ah! Oh!
It's him.
Cześć.
The one they're after. Go. They're looking for you.
Okej, dobra.
We're in need of your assistance.
U.
They're here!
Shh. Keep your voice down.
Chciałem, że mi będzie otwierał, ale nie. Drukarnia. A meeting of the Columbia Friends of the Negro Society, czyli spotkanie e, w Kolum-, no, kol-, kolumbijskich przyjaciół czarnego społeczeństwa. Until the Negro is equal, none of us are equal. Aha, czyli dopóki czarny jest równy, żaden z nas nie jest równy. Fajnie. Muzyka jest super. Muzyka zawsze była super w tej grze. Nie będziemy otwierać, chyba tu są policjanci, więc nie będziemy tu otwierać. Będziemy gdzieś indziej. No, coś się otworzyło. Jacyś ludzie śpią. O, czarny. O, tu jakiś drugi.
Kobieta czarna. Przeszukaj biurko, dobrze, wszystko będziemy przeszukiwać. Ukrywają ich. Gdzie tam na nich nic nie mam. Bardzo dobrze. Mm. A tu co? No, czyżby to był Abraham Lincoln? Chociaż tak bardzo znam się na, na, na historii Ameryki, że się lepiej w ogóle nie będę wypowiadał. No, to mamy ten, o tam, tam są sole. A nie, mamy full, haha. Już nie mamy full, teraz możemy to wziąć. Nice. Tu mamy orły, no i portmonetka, też istotna rzecz. Więcej forsy. Nie ma tu latarki w tej, w tej części. Aż dziwne, zawsze była. Ups. Ups. O, tam jest następny. Wow. Podesz... Podszedł mi i zginął, no. What the fuck? O, u, spieprzam, spieprzam, spieprzam. Druga broń, druga broń, druga broń. To jest kobieta. Ups. Macie. Nice. Tam jest wieżyczka, o ile się nie mylę gdzieś. Praca w trudnych warunkach, spoko. O, fuck. To ten. Idź, atakuj kogoś innego. Ależ był pomocny. O, fuck. Masz. O, shit. Kto mnie walnął? Czym?
Gentlemen, the false shepherd is loose in the streets of our fair city.
Fault Shepard to ja. Ja wcale nie chciałem być Fault Shepard.
Allowing your wives and your daughters to fall
False. O, fuck you. Chodź tu, gnoju. Mam cię. Umieraj, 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 umieraj. Ahahaha, jak ładnie. Zajebiście. Wieżyczka cały czas napieprza. Tu jest orzeł jeszcze. Trzeba by ją jakoś rozpieprzyć. O, dobra. Gruszka, super. Dawaj gruchę. Ups. Brzmiał jak wieżyczka. Tam jest.
W jedynce można było przejmować wieżyczki, ale do tego miało się specjalną, specjalną, jakby można powiedzieć, broń. Ale to nie była broń, to był taki hakerski coś, takie, takie zmajstrowane urządzonko do hakowania właśnie wieżyczek, kamer. Tutaj coś tu jest. Pieniądze. O, tu jest jeszcze coś. Ech. Słowo proroka przedstawia, wszędzie czai się niebezpieczeństwo. Nie możemy stracić czujności. Policja, jej. Podli woksi mogą być wszędzie. Co to są woksi? Bądźcie czujni dla Kolumbii. Dobrze. A... Coś jeszcze? A tu? Coś jest? Tam coś się błyszczy. O, woksofon. Otwórz nagranie głosowe. No Jezu, nie ten przycisk. Nowy łów. Dachy Centrum Comstocka. Comstock przybył do mojego wozu o świcie. Był wręcz zahipnotyzowany moimi trofeami ze skalpów. Gdy spytał mnie o białe... O białe? Co? Powiedziałem, cóż, proszę pana, jeżeli zwierzyna mieszka w dżungli i sypia z kolorowymi miejscowymi, czyż warto być drobiazgowym? Nawet się nie uśmiechnął. Ups. Um, albo nie widział, nie widział białych zmienionych w Indian, albo widział ich zbyt wielu. Tak czy inaczej kazał mi zapolować na niejaką Daisy Fitzroy. E, mam nadzieję, że nie chce, bym ją wypchał. <laughs> Boże. Comstock jest pojebany. Ale idziemy dalej. Mhm. Zamknięte. Mhm. A tu? Też zamknięte. Chyba nie przejdziemy tutaj. To idziemy w takim razie tu. To jest przyłączone. Comstock fights the Serpent of Nations. Aha, jakiś pomnik Comstocka. Sól. Dobrze. A tu co? Ile kruków? To sobie jeszcze możemy łyknąć. U. O, pieniążki z partnera. Fajnie jakby były. A nie tak jak teraz. Dobra, John Wilkes Booth. Nie mam pojęcia, kto to jest. <laughs> Okej. On zaczął. On zaczął, więc mogę ich zabijać. Przepraszam, nie to.
No, nikogo więcej. Ile kruków? One jedzą i srają tu. Yeah. Dat kruki. Ups, to był błąd. Ale trudno. To mam solę z powrotem. Żarcie to znajdę pewnie jakieś. Nie. Alkohol i papierosy niezbyt dobre połączenie. Wypij kawę, o, da mi solę. To mi odejmie solę, ale tam widzę, są... Jest to... Ups, do soli. No właśnie. Następny woksofon i to jest sam Comstock chyba.
And when the angel
A, nie ten przycisk. Ech, Bractwo Kruka. Gdy Anielca Kolumbia dała założycielom narzędzie niezbędne do budowy nowego Edenu, zaczęli go tworzyć bez wahania. Przez osiemdziesiąt pięć lat przygotowali drogę dla Pana, ale gdy przybył wielki apostata, przyniósł ze sobą wojnę, a pola Edenu skąpane zostały we krwi braci. Ehm, jedynym... Aha, tam jest koniec. Jedynym wyzwoleniem, jakie niósł, była śmierć.
Columbia gave unto the founders the tools to build a new Eden, they did so without hesitation. For eighty-five years they prepared the way of the Lord. But when the great apostate came, he brought
A, tu już byliśmy, dobra. To możemy...
the fields of Eden were soaked with the blood of brothers.
Co jest na tym obrazie? Gość zamieniony w...
The only emancipation he had to offer was death.
tego diabła. Dobra. Tak. Nie, tu nic. Idziemy dalej. O, jest wielki obraz Comstocka.
And so, the prophet led us into Peking, where we demonstrated to the Sodom below the true mission our founders had given us.
O. Jest esencja tam, widzę.
And when the madmen and hypocrites of Washington betrayed him, our prophet did not yield. He did not come crawling for their forgiveness.
Jakaś sekta. Te chyba mogę zabić.
Like our fathers broke from the great apostate, our prophet broke with his so-called patriots.
For God and country. Defense, wisdom, faith, discover.
And today is the day we celebrate the secession.
Aha, czyli są takie cztery znaki. Wisdom, czyli no nie wiem, wiedza powiedzmy. Defense, obrona, discover, czyli to jest klucz, miecz i, i zwój, tak? Klucz to odkrycie, faith, oko, wiara. Fajnie, bo to jest totalne przeciwieństwo jakby Rapture. No tutaj to nawiązanie, ta latarnia, tak? Zamiast y, i płynąć w dół, to... To czyli w sumie w pierwszej części jest tak, że samolot się tam rozbija koło latarni i później płyniemy w dół, a tutaj w drugą stronę przepływamy łodzią i lecimy w górę, tak? Fajnie to jest odegrane i na przykład y, Widzicie napis For God and Country, czyli dla Boga i kraju. A napis, wielki napis, który, no zobaczycie to jak nagram kiedyś, jak się wchodzi do tej latarni morskiej i spływa się właśnie do, do Rapture, jest taki ogromny, jest ogromny Andrew Ryan, taki, nie wiem, złoty czy tam mosiężny, czy jakiś, z wielkim transparentem um, No kings or gods, only a man, czyli żadnych królów ani e, żadnych królów ani bogów, tylko człowiek, tak? Czyli totalne przeciwieństwo. Dobra, e, ich możemy chyba zabijać.
Ready yourself! No, stop!
O, uciekł! O, ten gnój.
That's enough!
O, chyba mi uciekł. Ups. O, fuck you! Dolan. Muszę stąd spieprzać. Wrażliwy. O, kończą ci się sole. Spoko. Wow, to mele jest zajebiste. Z tym moim ubrankiem, które mam z... Wow, wow, wow. O, nie ma ammo. Niech to wafel. Okej. To co mam z Season Passa, te ubranka, tak? O, fuck. Ktoś tu biegnie chyba. Do mnie, czy nie? Wow! Jak mnie przerzuciło. Nie, to ja cię zabiję. Jeszcze jakiś jeden gnój jest gdzieś. A, się znajdę. No, tu była broń. Czy amunicja. Właściwie. No niestety można mieć przy sobie tylko dwie bronie. To będzie bolało, ale cóż. Cóż zrobić. Tak sobie wymyślili. Zobaczmy, co tu jest. A, ten gość uciekł gdzieś. O, tu jest jakieś przejście. Ciało. O, jest klucz do tej skrzyni. Zajebiście. Musimy się tam wrócić teraz. To w takim razie infuzja soli, dobrze. Zwiększymy sobie solę.
Just what the doctor ordered.
Z zaleceniem lekarza. Pewnie tam mamy iść dalej. Tak zakładam. Chyba że za ten pomnik, ale nie, tam raczej nie. Eee, dobra, Przeczy-, przeczytamy sobie. Bractwo Kruka. Do czego właści-, właściwie uwolnił czarnych wielki wyzwoliciel? Od ich powszedniego chleba, od cnoty uczciwości i pracowitości, od bogatych panów, którzy utrzymywali ich od kołyski po, ym, utrzymywali ich od kołyski po grób, od, od odzienia i schronienia. A co zrobili ze swoją wolnością? Idźcie do Finkton, a zobaczycie, żadne zwierzę nie rodzi się wolne, tylko biały człowiek. Aha, fajnie. I to na naszych barkach spoczywa ciężar opieki nad resztą stworzenia. Dobrze, czyli, czyli Comstock jest zagorzałym po prostu przeciwnikiem czarnych. Czarny to zwierzę, którym się trzeba opiekować. On nie może być wolny. Ho, ho, ho. Dobra. Nic, musimy się spróbować teraz wrócić do tej skrzyni. Zobaczyć, co tam było. Ciekawe, czy nam się to w ogóle uda. <laughs> Sobie skoczymy. Nad warzywami. Cholera. A! Przycięło się ładnie, super. Zjedz jabłko, zjedz jabłko. Dobrze, zjem jabłko. Ochyda. Z kupą kruka. No, a na razie, da, na razie idzie dobrze, da się wyjść. A tu? No, dobra, spoko. To chyba wychodzi na to, że będzie ok. Wow, oni znowu są? Tu nic nie ma. Trzymaj. Dobrze, zabijaj ich. Dobrze, zabijaj ich, zabijaj. Kto go zabił? Przecież nie ja. A, ta babka. Masz. W ryj. Hehehehe, coś ci głowa odpadła, kolego. Dobra. Teraz mogę ich przeszukać. No i kurczę, teraz dużo lepiej poszło. I szybciej. I w ogóle. Nic tu nie ma, dobra. Idziemy. Tu jest sklep, ewentualnie później możemy coś kupić. Ale ja chcę tę tą skrzynkę. E, dobra. Ludzi takich casualowych nie trzeba zabijać. O, jest. Jej, troszeczkę się przewróciło. Znaczy, może nie przewróciło, co, co po prostu krzywe jest.
Ci, ci skrzydlaci bracia, to to chodziło o to bractwo kruków. Tu jest skrzyneczka. I uwaga, co jest w skrzynce numer jeden? Sól i esencja, tak? Dobrze. Esencja, zdrowie, tarcza, zdrowie weźmy. A porówno będziemy generalnie szli. A. Dobra, jak patrzę, to trzeba będzie kończyć odcinek. Przewrócimy sobie tam szybko, żeby się nam policjanci nie zrespili. I zakończymy nagranie. No, tutaj w sumie można tędy wyjść. No właśnie. Opsa, no, zawiesił się, u. Się zastanawiam, co to jest za to konik tam biega, dobra. Znaczy nawet nie biega, tylko tak tupta. To nawet się jakoś tak nazywa, jak tak koń robi, tak kopytem. Ale ja się na koniach nie znam, to wam nie powiem. A tutaj... Jej, te spadki. Jakbym miał to na konsolę, nie byłoby takich spadków w sumie. Chociaż kij wie, w God of Warze były. W tym nowym. Ciul, kiedyś będę miał lepszy komputer, to zagram sobie drugi raz, bo jest tutaj tryb ten e, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, to jest chyba jakiś w ogóle wykoksany poziom trudności. Dobrze, ja się z wami w takim razie żegnam, dzięki za oglądanie. E, no i co, do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnych odcinkach, trzymajcie się, cześć!